Cześć, jako już mamy już wiosnę, postanowiłem, że zrobię dla Was serię kilku filmów dotyczących żywienia królików roślinami. Jeżeli uda Wam się dobić 400 łapek w górę pod tym filmem, w niedzielę rano wrzucam kolejny filmik z roślinami dla królików. Ale na początku mam dla Was jeszcze taką malutką zagadkę. Ogólnie zagadki albo ciekawostki będą pojawiały się w każdym takim filmiku. I pierwszą zagadką dla Was jest pytanie, ile zębów ma królik? Odpowiedzi możecie pisać w komentarzach. Zobaczymy, kto będzie wiedział. I taka jeszcze mała ciekawostka ode mnie powiązana z tematyką tego filmu. Pamiętajcie, aby ziemi, na której będziecie uprawiali warzywa dla królików, nie nawozić obornikiem króliczym. Marchewka jest świetnym źródłem witamin, m.in. beta-karoten. Można ją podawać każdym królikom, czy to młodym, czy to starszym. Warto zwiększyć jej ilość podawania w czasie laktacji samicy. Marchewkę można podawać w całości, razem z natką. Pietruszka również jest dobrym źródłem witamin oraz minerałów. Mówi się o tym, że pietruszka może wywołać ruję u samicy, ale szczerze mówiąc stosowałem to u swoich samic i nie zdawało to egzaminu. Pietruszkę można podawać w całości, jak i z natką. Buraki pastewne świetnie nadają się na przechowywanie zimowe, dlatego warto je zostawić na okres zimowy. Na pewno urozmaici im to pokarm w czasie zimy. Topinambur, inaczej słonecznik bulwiasty. Można podawać jego liście, łodygi oraz bardzo małe ilości bulw. Ma właściwości lecznicze, jednak duża ilość spożytych bulw może powodować u królików wzdęcia. Seler jest kolejnym dobrym źródłem witamin i oczywiście można go podawać razem z natką. Na dzisiaj ziemniaki będą ostatnim warzywem okopowym. Bardzo chętnie zjadane są przez króliki. Można podawać tylko sam korzeń, bez części nadziemnych. Ziemniaki warto ugotować przed podaniem. Można je wymieszać ze śrutą i co jest bardzo ważne, podajemy je chłodne. Należy pamiętać, że ziemniaki są dosyć mocno kaloryczne i nie powinno się ich podawać dużo i często. I jeszcze taka mała ciekawostka, ziemniaków nie można podawać z różnymi dodatkami typu sól, masło czy śmietana, ponieważ mogą zaszkodzić królikom. Kapusta może być podawana królikom jako urozmaicenie pokarmu, jednak nie powinno jej się podawać bardzo dużo i często, ponieważ powoduje wzdęcia, przy czym również sprawia nieprzyjemny zapach w klatce. Kapustę moim zdaniem można podawać około raz na 2 tygodnie. I ostatnim warzywem w dzisiejszym odcinku będzie sałata lodowa. Królikom można podawać liście i moim zdaniem 2 razy w tygodniu jest ok. Pamiętajmy, aby każde warzywa przed podaniem królikom dokładnie umyć i osuszyć. Pamiętajcie, aby warzywa podawać w małych ilościach, tak żeby długo nie leżały w klatce, a królik mógł je spokojnie zjeść. Ominiemy w ten sposób problemy trawienne. W dzisiejszym filmiku to już wszystko. Piszcie, czy takie filmy Wam się podobają. Mam dla Was taką malutką jeszcze informację. Na dole pod filmikiem przy przycisku subskrybuj macie takie kółeczko. Jeżeli naciśniecie na to kółeczko, będą Wam przychodziły informacje o moich filmach, przez co będziecie na bieżąco z filmami. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Trzymajcie się, cześć.
That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh. Oh, just let me oh.